Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej kandydata na prezydenta Sławomira Mentzena, który w pierwszej turze wyborów zdobył niemal 3 miliony głosów Polaków. Sławomir Mentzen, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za przybycie. Witam też naszych widzów na YouTubie. Jesteśmy po pierwszej turze wyborów. Niestety nie udało się wejść do drugiej tury. Wyborcy w drugiej turze niestety nie będą mogli zagłosować na kogoś, kogo chcieliby, żeby był prezydentem. Będą mieli bardzo ograniczone pole manewru. Zostało jedynie dwóch kandydatów i postanowiłem jakoś spróbować pomóc moim prawie 3 milionom wyborców podjąć decyzję. Jest zupełnie oczywiste, że wyborcy to nie są worki ziemniaków, nie da się przekazywać, przerzucać poparcia, nie da się nikogo zmusić do tego, żeby zagłosował na kogoś innego niż chce, więc nie mamy wpływu za bardzo na kogo nasi wyborcy zagłosują, ale możemy pomóc im podjąć decyzję. W mojej ocenie moi wyborcy są to bardzo świadomi i rozsądni ludzie, co udowodnili głosem właśnie na mnie. Nie poddali się telewizyjnej, mainstreamowej propagandzie, nie wierzą za bardzo w media sprzyjające moim kontrkandydatom. W związku z czym, jeżeli ktoś chce pozyskać ich głosy, to musi przede wszystkim jakoś do nich trafić. I stąd moja propozycja, żeby zaprosić moich dwóch kontrkandydatów, którzy znaleźli się w drugiej turze, do rozmowy na moim kanale na YouTubie. Moi wyborcy w sporej mierze wiedzę o świecie czerpią właśnie z mediów społecznościowych, nie z telewizji, więc ta rozmowa na YouTubie sprawi, że będziemy w stanie dotrzeć do moich wyborców i moi dwaj kontrkandydaci będą mieli możliwość zaprezentowania się nim, będą mieli możliwość powiedzenia, co tak naprawdę myślą na ważne tematy. Niestety debata publiczna wygląda tak, że nie da się mówić tam o wszystkim. Jest wiele tematów, które w ogóle nie miały miejsca w tej kampanii, na przykład jak prawo do posiadania broni. Te tematy praktycznie nie istniały, kandydaci nie byli o nie pytani, więc zamierzam tą lukę uzupełnić. Podczas tej rozmowy u mnie na YouTubie, oczywiście, jeżeli obaj kontrkandydaci się zgodzą, zamierzam też dać im deklarację do podpisu, deklarację z tematami bardzo ważnymi dla moich wyborców i mam wielką nadzieję, że oni tą deklarację podpiszą. Konstruując te 8 punktów, starałem się je zbudować w ten sposób, żeby z jednej strony nie umieszczać tam rzeczy bardzo kontrowersyjnych, które byłyby ewidentnym deal breakerem dla jednego z kandydatów i z drugiej strony takie rzeczy, które łatwo będzie zweryfikować, czy ktoś się do tego stosuje, czy też nie. Z tego powodu nie ma niektórych tematów, które nie byłyby łatwo weryfikowalne, typu na przykład migracje albo sprawy związane z Zielonym Ładem, ponieważ nie byłoby łatwo W krótkiej deklaracji napisać, czego tak naprawdę chcemy, na co wpływ prezydent rzeczywiście ma wpływ, bo prezydent może dążyć do jakiejś rzeczy, ale na koniec dnia dostaje ustawę i albo ją podpisze, albo nie podpisze. W sprawach zarówno klimatycznych, jak i migracyjnych wielką rolę odgrywa prawo Unii Europejskiej, różnego rodzaju rozporządzenia, więc rola prezydenta tam jest niestety ograniczona. Z tej samej przyczyny nie znalazł się tutaj punkt dotyczący resetu konstytucyjnego, który uważam, że jest niezwykle ważnym elementem mojego programu, ale ciężko byłoby mi rozliczyć potencjalnego prezydenta z tego właśnie punktu, bo tam tak naprawdę trzeba zmienić konstytucję najpierw, a do tego jest naprawdę daleka droga i nic się nie zapowiada, żeby w Sejmie znalazła się większość konstytucyjna, która chciałaby w Polsce przywrócić jakąkolwiek śladową chociażby praworządność. Deklaracja zawiera 5 punktów, które w mojej ocenie spełniają te kryteria i są ważne dla tych 3 milionów moich wyborców. Pierwszy punkt. Nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi Polakom istniejące podatki, składki i opłaty lub wprowadza nowe obciążenia fiskalne dla Polaków. Smutna praktyka ostatnich 30 lat jest taka, że wszyscy prezydenci podpisują wszystkie ustawy, które podnoszą podatki, które wprowadzają nowe podatki, opłaty, składki. Chciałbym to zakończyć. Chciałbym mieć pewność, że po raz pierwszy, pomimo tego, że mi się nie udało zostać tym prezydentem, pojawi się prezydent, który rzeczywiście zawetuje ustawę podatkową. Wszyscy poprzedni prezydenci, pomijając chyba jedno weto Lecha Wałęsy, bezrefleksyjnie podpisywali każdą nową ustawę podatkową. Ten skomplikowany, dziadowski system podatkowy, który mamy, jest winą również wszystkich poprzednich prezydentów, którzy się na to zgadzali. Zakończmy to wreszcie raz na zawsze. Niech prezydent wreszcie powie stop temu fiskalizmowi. Punkt drugi. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej obrót gotówkowy i będę stał na straży polskiego złotego. Temat bardzo ważny. Gotówka to jest wolność, to jest prawo do płacenia bez bycia inwigilowanym. Temat gotówki jest bardzo ważny dla mojego elektoratu, w ogóle jest ważny dla wszystkich Polaków i temat tego, że nie należy przyjmować euro, również wydaje mi się, że ten punkt jest wyjątkowo niekontrowersyjny, nie ma co go rozwijać. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów zgodnych z polską konstytucją. Niestety w Europie Zachodniej mamy coraz silniejszy trend do wprowadzania cenzury, do kneblowania ludziom ust, do zabraniania wyrażania im poglądów. Niedawno mieliśmy w polskim Sejmie podobny wykwit w postaci ustawy o tak zwanej mowie nienawiści i całe szczęście, że prezydent Andrzej Duda nie podpisał tej ustawy i mam wielką nadzieję, że kolejny prezydent również będzie stał na straży wolności słowa w Polsce. Wolność słowa jest podstawą naszej wolności, podstawą demokracji. Nie ma sprawiedliwej, równej debaty publicznej, nie ma demokracji bez wolności słowa. Chciałbym, żeby kolejny prezydent stał na straży wolności słowa.
Nie pozwolę na wysłanie polskich żołnierzy na terytorium Ukrainy. Bez zgody prezydenta ani jeden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Moi kontrkandydaci obaj mówili, że nie zgodzą się na wysłanie tych żołnierzy, w związku z czym podpisanie się pod tym punktem nie powinno być w ogóle kontrowersyjne. Nie podpiszę ustawy w sprawie ratyfikacji akcesji Ukrainy do NATO. Również temat zupełnie niekontrowersyjny. Pamiętam debaty. Wszyscy mówili, że nie widzą Ukrainy w NATO, więc kolejny punkt mamy odhaczony. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej dostęp Polaków do broni. To jest temat, którego praktycznie nie było w tej kampanii wyborczej. Media nie były tym zainteresowane. Natomiast jesteśmy już w tym momencie jednym z najbardziej rozbrojonych narodów w Europie i to w sytuacji, kiedy robi się coraz ciekawiej, robi się coraz groźniej. Z jednej strony mamy rosnącą przestępczość krajową, z drugiej strony mamy ryzyko coraz większe wciągnięcia Polski w jakąś zawieruchę wojenną. Polacy powinni umieć posługiwać się bronią, powinni umieć bronić swojego życia, życia i zdrowia swoich rodzin. Natomiast wiadomo, prezydent nie może poszerzyć Polakom prawa do posiadania broni, ale może zatrzymać dalsze ograniczanie tego prawa. Słyszałem o jakichś głupich pomysłach, żeby na wzór Wielkiej Brytanii ograniczyć Polakom dostęp chociażby do noży i mam nadzieję, że ten pomysł nie zostanie zrealizowany i kolejny prezydent po prostu do tego nie dopuści. Nie zgodzę się na przekazywanie jakichkolwiek kompetencji władz Rzeczypospolitej Polskiej do organów Unii Europejskiej. Niestety poprzednie rządy zgadzały się w zasadzie na wszystko, co chciała Unia Europejska. Zgadzały się na przekazanie do Unii Europejskiej kolejnych kompetencji, chociażby w sprawie zaciągania wspólnego długu, powiązanie tak zwanego KPO z praworządnością, nowe unijne podatki, było tego bardzo dużo. Uważam, że już jest tego za dużo, zwłaszcza że Unia Europejska traktuje swoje kompetencje wybitnie rozszerzająco, to znaczy robi rzeczy, do których nie ma prawa. Tu ciężko lepszy przykład niż pakt migracyjny, który jest wprost sprzeczny z traktatami Unii Europejskiej, a pomimo tego jest stosowany. Uważam, że polski prezydent powinien zrobić wszystko, co możliwe, żeby ten proces ograniczania kompetencji polskiego rządu zakończyć. I ostatni punkt. Nie podpiszę ratyfikacji żadnych nowych traktatów unijnych osłabiających rolę Polski, na przykład poprzez osłabienie siły głosu lub odebranie prawa weta. Wszyscy wiemy, widzieliśmy projekty nowych traktatów unijnych odbierające Polsce prawo weta, przenoszące kolejne kompetencje do Unii Europejskiej. Prezydent się nie powinien na to zgodzić. Niepotrzebnie został ratyfikowany traktat lizboński. Mam nadzieję, że kolejny tego rodzaju traktat umniejszający rolę Polski w Unii Europejskiej również nie zostanie ratyfikowany, znaczy tym razem nie zostanie ratyfikowany. Prezydent Polski powinien stać na straży suwerenności państwa polskiego. Nie powinien zgadzać się na jakiekolwiek nowe traktaty.
Unijne, które ograniczają siłę polskiego głosu. To jest moje 8 warunków. Mam nadzieję, że dojdzie do tych dwóch rozmów na moim kanale na YouTubie. Wiem, że już Karol Nawrocki się na to zgodził. Czekam w takim razie na ruch Rafała Trzaskowskiego. Obiecuję ze swojej strony kulturalną rozmowę z należytym szacunkiem. Będę się odnosił do moich kontrkandydatów. Natomiast nie ukrywam, że będę zadawał ciężkie i trudne pytania i zobaczymy, jak obaj kontrkandydaci sobie poradzą w tej konfrontacji i czy przekonają moich wyborców do tego, że warto na nich zagłosować. Nie zamierzam się pomiędzy tą pierwszą i drugą turą zachowywać tak jak Szymon Hołownia, który miał być trzecią drogą, a stał się piątym kołem uwozu, który za darmo sprzedał swoich wyborców jeszcze podczas wieczoru wyborczego, popierając Rafała Trzaskowskiego. To jest symbol, jak nie powinien zachowywać się polityk. Polityk powinien walczyć o to, żeby ugrać rzeczy najważniejsze dla swoich wyborców. Niestety nie będę mógł tego robić jako prezydent Polski, ale wykorzystam wszelkie możliwości do tego, żeby moi wyborcy byli zadowoleni, żeby walczyć o ich postulaty. Nie będę zachowywał się jak Szymon Hołownia. Natomiast nie wykluczam niczego. Po tych dwóch rozmowach może się okazać, że któryś z kandydatów mnie naprawdę przekona i stwierdzę, że warto jest go poprzeć. Nie wiem, jak będzie, nie wiem, jak te rozmowy przebiegną, nie wiem, czy podpiszą obaj kandydaci albo chociaż jeden z nich tą deklarację, czas pokaże. Natomiast jeżeli któryś z nich nie przyjdzie na rozmowę do mnie, no to jeżeli przegra te wybory, to bardzo proszę o niekierowanie do mnie żadnych pretensji, to nie będzie moja wina. Zrobiłem wszystko, co tylko możliwe. Tak mi się wydaje, żeby pomóc moim wyborcom podjąć decyzję. Jeżeli ktoś z tej okazji nie skorzysta, to zaszkodzi przede wszystkim sobie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania w temacie konferencji, to zapraszam.
Dzień dobry, Kacper Wróblewski, RMF FM. Panie pośle, chciałem zapytać, rozumiem, że jeżeli Karol Nawrocki, który wyraził już chęć uczestnictwa w tej rozmowie, pojawi się, to rozmowa się odbędzie, a jeśli Rafał Trzaskowski, to nie. Czyli rozumiem, że jedna z rozmów zostanie wyemitowana, druga nie. I drugie pytanie, czy nie wyklucza pan takiej opcji, żeby dwaj kandydaci pojawili się na jednej rozmowie, coś a la debata, coś w ten deseń?
Myślę, że nie moją rolą jest organizowanie debat. Z tego, co zdążyłem się zorientować w tej kampanii, organizacja debaty jest bardzo kłopotliwa. Wolałbym przeprowadzić normalną rozmowę. Jeżeli zgodzi się tylko jeden kandydat, to będzie tylko jedna rozmowa.
Dziękuję.
Dzień dobry, Adrian Borecki, Telewizja Republika. Panie pośle, też pytanie, czy w ogóle był już kontakt ze strony sztabu Rafała Trzaskowskiego albo samego Rafała Trzaskowskiego?
Jeżeli był, to nie ze mną. O decyzji Karola Nawrockiego dowiedziałem się, idąc tutaj z Twittera. Też jeszcze nie miałem kontaktu ze sztabem.
Jeżeli chodzi również o komentarz w sprawie obrażania elektoratów. Wczoraj Michał Szczerba w nielegalnie przejętej TVP stwierdził, że elektorat, pierw powiedział Sławomira Mentzena, jest antysemicki i prorosyjski.
Potem nagle się na Twitterze z tego wycofał. Jak pan skomentuje takie obrażanie elektoratów? No bo albo się obraża prawie 3 miliony osób, albo ponad milion osób.
Są różne metody pozyskiwania dla siebie wyborców. Być może tego rodzaju końskie zaloty według pana Szczerby są czymś dobrym i pomogą mu w wygraniu Rafała Trzaskowskiego. Osobiście podejrzewam, że nie jest to najlepsza droga do zwycięstwa.
Łukasz Jankowski, Radio Wnet. Pytanie to jest o tą deklarację, o te 8 punktów. One są negocjowalne czy nienegocjowalne? Czy jest pan gotowy na jakieś ustępstwa? Ten wykreślę, ten zmienię?
Zapraszam każdego kandydata na rozmowę. Jeżeli któryś kandydat mnie przekona, dlaczego nie chce podpisać jednego z tych punktów i te argumenty będą przekonujące, no przecież nie będę się upierał. Natomiast nie bardzo wiem, który z tych punktów nie zasługuje na podpis.
Być może pana ktoś zaskoczy.
Ale może mnie coś zaskoczy, niczego nie wykluczam.
Jeszcze pytanie o Rafała Trzaskowskiego. Gdyby pana przekonał, jest taka szansa, że pan go poprze, że uwierzy pan w słowa Rafała Trzaskowskiego, że zmienił swoje zdanie.
Powiedziałem, że niczego nie wykluczam, wszystkie karty są na stole.
I ostatnie pytanie, to są tylko negocjacje o te wybory, czy to może być wstęp do szerszych negocjacji politycznych, panie prezesie?
Wiele osób, zwłaszcza doświadczonych politycznie, namawiało mnie, żebym sprzedał swoje poparcie za jakieś stołki, za jakieś miejsca w kancelarii prezydenta, za jakiś wpływ na jakieś nominacje, ale w ogóle mnie to nie interesuje. Interesuje mnie tylko to, co jest na tej kartce papieru.
Bartosz Bielecki, Radiowa Trójka. Ja chciałem zapytać o młodych. Gdyby to młodzi decydowali, to pan byłby w drugiej turze z Adrianem Zandbergiem, czy podczas tej jednej bądź dwóch rozmów, na razie wiemy, że raczej odbędzie się jedna, ale jeżeli będzie też druga, to czy w trakcie tych negocjacji, rozmów, nie wiem jak to określić, ze swoimi partnerami będzie się pan też o młodych upominał i jakie postulaty z tej kampanii młodych pan będzie chciał może w dalszej działalności, nie tylko przy okazji tych wyborów, dalej prowadzić?
Te postulaty są postulatami ludzi młodych. To młodzi Polacy chcą mieć wpływ na swoje życie, nie chcą, żeby decyzje ich dotyczące były podejmowane w Brukseli. Moi wyborcy, młodzi wyborcy, mam wielu naprawdę młodych wyborców, nie chcą Zielonego Ładu, nie chcą paktu migracyjnego, nie chcą jechać na wojnę na Ukrainie, więc te postulaty są postulatami ludzi młodych.
Dzień dobry, Anastazja Janczenko, TVP World. Jeśli pan Trzaskowski przyjdzie na rozmowę do pana, to dlaczego podejmować ryzyko wielkiej koalicji między prezydentem a rządem, mimo że cała kampania wyborcza była wprowadzona przeciwko temu? Dziękuję.
Nie bardzo rozumiem.
Jeszcze raz?
Nie bardzo rozumiem pytanie.
No jeśli dlaczego zwiększać to ryzyko, żeby wyborcy na przykład wspierali Rafała Trzaskowskiego, jeśli pan jest przeciwko temu, żeby rząd oraz prezydent mieli taką wielką koalicję między sobą?
Nie należę ani do PiSu, ani do Platformy, należę do Konfederacji. Wyborcy głosowali na mnie nie bez powodu, głosowali na mnie właśnie dlatego, bo nie chcieli głosować ani na PiS, ani na Platformę. Niektórym z moich wyborców jest dalej do PiSu, innym jest dalej od Platformy. Każdy z moich wyborców samodzielnie podejmie decyzję, na kogo zagłosuje.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Michał Rybka, Telewizja Trwam. Panie prezesie, czy będzie panu łatwo rozmawiać z kimś, mam tutaj na myśli prezydenta Trzaskowskiego, który notorycznie próbował nie doprowadzić do organizacji przejścia Marszu Niepodległości całą swoją pierwszą kadencję i teraz robił właśnie wszystko, żeby do tego nie doszło. No i przecież to środowiska ogólno pojętej Konfederacji są odpowiedzialne za marsz.
Panie redaktorze, ja jestem politykiem, ja niestety muszę rozmawiać nie z tymi, z kimi chcę, ale z tymi, z którymi muszę. Ja rozmawiałem nawet kiedyś z Piotrem Kraśko, w związku z czym jestem w stanie naprawdę z prawie każdym rozmawiać.
Ale Piotr Kraśko akurat nie uderzał w taką ideę, taką największą inicjatywę środowisk, z którego pan wychodzi.
Piotr Kraśko w wiele sensownych rzeczy uderzał. A rozmawiał pan kiedyś z Piotrem Kraśko?
Z Piotrem Kraśko no nie miałem przyjemności.
No to pan nie wie, jak to wygląda, to nie życzę panu tego.
Dzień dobry. Ja jeszcze w temacie tego, że młodzi ludzie głosowali na pana i na pana Zandberga. Jak pan myśli, dlaczego młodzi wybrali właśnie pana?
Dlaczego nas wybrali? Ponieważ mają dosyć PiSu i Platformy, mają dosyć dwóch 70-letnich starszych panów, którzy rządzą Polską od 20 lat i nic tak naprawdę nie zmienia się w nowym kierunku. Polacy chcą, młodzi Polacy chcą zmian. Nie bez powodu miałem największą liczbę głosów zarówno wśród ludzi do 30, jak i do 40 roku życia, bo pokolenie 20, 30, 40, a nawet 50-latków chce wreszcie w Polsce zmiany i dlatego nie głosują na ani PiS, ani na Platformę.
Dziękuję.
Dzień dobry, Jan Jasnorzewski, TVP Info. Panie pośle, mówi pan, że będzie pan się starał zapewnić równe, sprawiedliwe warunki obu kontrkandydatom. Natomiast jak rozmawiałem dzisiaj z pańskimi kolegami, czy z marszałkiem Bosakiem, czy z panem posłem Tudujem, to oni mówią, że co prawda jeszcze do końca nie wiedzą, jak zagłosują w drugiej turze, ale raczej będą sami się kierować zasadą i namawiać swoich wyborców, żeby odrzucili większe zło, a większe zło to dla nich Rafał Trzaskowski. Czy w kontekście, w świetle tych deklaracji Rafał Trzaskowski może liczyć na to, że zostanie tak samo potraktowany jak Karol Nawrocki? Dziękuję.
Mam szczerą intencję sprawiedliwego potraktowania obydwu kandydatów. Niech zaprezentują się moim wyborcom, a ci podejmą decyzję.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, w Polsce 24. Sławomir Nitras ze sztabu Rafała Trzaskowskiego dzisiaj w kontekście prawa aborcyjnego powiedział, że my żyjemy w kraju... Nie słychać?
Ja nie słyszę.
Halo? Tak?
A tak nie, pan po prostu głośniej mówi, bo tu chyba nie mamy głośników.
Aha. Piotr Pawelec, w Polsce 24 przede wszystkim. Dzisiaj Sławomir Nitras ze sztabu Rafała Trzaskowskiego powiedział w wywiadzie, że w kontekście prawa aborcyjnego żyjemy w chorym kraju. Jak pan się do takiej oceny odnosi?
Zgadzam się ze Sławomirem Nitrasem.
Nie działa podobno.
Jeżeli doszło do sytuacji, w której dziecko w 9. miesiącu ciąży zostało zamordowane zastrzykiem prosto w serce, to prawo, które nam coś takiego pozwala, jest całkowicie chore.
Mhm.
Dzień dobry, Maja Wójcikowska, TVN24. Ja bym chciała zapytać o to, czy będzie pan poruszał w spotkaniu z Karolem Nawrockim kwestię kawalerki. Pan w bardzo mocnych słowach wypowiedział się, między innymi mówiąc, że obrzydliwe jest to, co wobec pana Jerzego zrobił Karol Nawrocki. To chcę zapytać, czy po tych słowach pan jest w stanie zagłosować na Nawrockiego, to jest raz, a dwa, przekonywać do tego swoich wyborców, a trzy, czy w takim spotkaniu one to one, zakładam, twarzą w twarz, pan będzie ten temat z Karolem Nawrockim poruszał?
Oczywiście, że będę go poruszał. Mam tu bardzo wiele wątpliwości i mam nadzieję, że Karol Nawrocki wreszcie jakoś się z tego wytłumaczy. No, zamierzam mu zadać konkretne pytanie i wreszcie usłyszeć końcową, wiarygodną wersję, bo póki co takie jeszcze nie usłyszałem.
Ale czy pan deklarując, jeżeli po takich spotkaniach będzie pan analizował ewentualnie, czy komuś przekazać swoje poparcie, to pan bierze pod uwagę scenariusz, że pan powie wprost, głosuje na tego bądź tego kandydata, czy powie pan nie?
Mówiłem już dzisiaj dwa razy, że niczego w tym momencie nie wykluczam, a co zrobię po wywiadach, to powiem po wywiadach.
Czyli taka opcja jest.
Dzień dobry, Patryk Michalski, Wirtualna Polska.
Dzień dobry.
Przepraszam, jeśli ta odpowiedź padła, ale nie słyszałem jej. Czy już są wstępne przesłuchy dotyczące udziału i odpowiedzi na to pana zaproszenie? Czy są jakieś ewentualne dodatkowe warunki?
Z Twittera wiem, że zgodził się Karol Nawrocki i nie stawiał tam żadnych dodatkowych warunków. Jeszcze nie kontaktowałem się ze sztabem w sprawie ustalenia terminu. Nie mam żadnych wieści, a przynajmniej do mnie nie dotarły od Rafała Trzaskowskiego.
Czy pan już proponuje jakiś termin, czy będzie pan otwarty?
Jak tylko zadzwonię albo odbiorę telefon ze sztabu PiS-u, to wtedy ustalimy termin.
I ostatnie pytanie, czy pan, gdyby doszło do zmiany, gdyby Karol Nawrocki zwyciężył wybory prezydenckie, w dalszej konsekwencji doszłoby na przykład do przyspieszonych wyborów i gdyby pojawiła się perspektywa rządzenia z PiS-em, to pan na przykład w fotelu premiera zgodziłby się na takie współrządzenie i koalicję z PiS-em?
W fotelu premiera?
No na przykład albo ministra finansów.
Czy wydaje mi się, że fantazja bardzo pana ponosi. Na razie rozmawiamy o tym, co zrobić w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Ale wyobraża sobie pan bycie ministrem finansów w takiej koalicji?
Ja, proszę pani, sobie wszystko wyobrażam. Z tego, co słyszałem, nawet jest jakaś realna ścieżka do tego, żebym został papieżem. Natomiast to, że moja wyobraźnia jest wielka, to nie znaczy, że wszystko z niej będę realizował.
Dzień dobry, Dominik Lebda, TVP Info. Ja mam prośbę o więcej szczegółów tej debaty. Jakie będą bloki tematyczne, czy przewidują tej rozmowy?
To nie będzie debata, to będzie rozmowa.
Czy przewiduje pan na przykład czy przewiduje pan na przykład pytania ze strony pana wyborców, czy to będą pytania przygotowane przez pana, przez sztab?
Usiądziemy przy stole i porozmawiamy. Podejrzewam, że ja przygotuję te pytania, ale myślę, że będę otwarty na pytania od wyborców.
I ta rozmowa, jak rozumiem, będzie rozmową na żywo, a nie nagraną wcześniej.
Oczywiście, że na żywo, inaczej byłoby to bez sensu, bo ktoś by mnie oskarżył, że coś z niej wyciąłem.
Okej, dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, bardzo Państwu dziękujemy.
Bardzo dziękuję.